Cześć! Mamy już wrzesień, także podsumowanie sierpnia. To jest właśnie podsumowanie sierpnia i najważniejsza rzecz, która YouTube'owo w ogóle wydarzyła się w sierpniu, jest osiągnięcie przez mój kanał dwieście, dwieście tysięcy subskrypcji, które mam dzięki wam, bo kanał mam dla was i e, od zawsze moim celem było to, żeby was i bawić, i uczyć. I kiedy ktoś do mnie pisze, ktoś z was do mnie pisze, e, lub kiedy spotykam was i mi o tym mówicie, to mam łzy w oczach i jest mi słabo, bo tak się cieszę, że właśnie dokładnie to robię. Jest to odbierane dokładnie tak, jakbym chciała. Także tą nagrodę, <laughs> którą dostaje każdy twór, twórca, <laughs> przepraszam, każdy twórca YouTube, um, właśnie od YouTube'a, e, czyli srebrny przycisk z okazji stu tysięcy subskrypcji. Mamy teraz dwieście, ale te przyciski oczywiście oni wysyłają pewnymi partiami, więc one są z opóźnieniem. Zresztą sto tysięcy subskrypcji było całkiem niedawno, a ja w ogóle zapomniałam, że muszę wypełnić, e, wypełnić e, okienko z moim adresem, na który ma być to przysłane. Więc trochę spapiłam i mogłam mieć wcześniej, <laughs> ale, ale jest i słuchajcie, i specjalnie e, półeczkę w bardzo, bardzo ważnym miejscu przywiercam i on tam będzie, żebym na niego cały czas patrzyła, żeby móc być w końcu dumną z tego, co robię, bo ja jakoś tak nigdy nie uważam, żebym osiągnęła sukces, tylko dla mnie sukcesem jest to, kiedy właśnie pojedyncza osoba powie mi, że to, co robię, ma dla niej sens i to, to jest dla mnie w ogóle sukces. Nie jakieś tam nagrody, ale no ona po prostu będzie mi o tym przypominać. Dobra, to są ulubieńcy, więc jedziemy z ulubieńcami. Jeszcze tylko jedno słowo, to to, że oczywiście z okazji dwustu tysięcy subskrypcji będzie konkurs i to będzie następny film. Ale ulubieńcy teraz, dobra. <sighs> Dobra. Same emocje. Zacznę może od um, czegoś, co dla mnie było bardzo ważne, jeśli chodzi o pędzlowe rzeczy. Wiecie, że jestem maniaczką też takich akcesorii do makijażu, dlatego że one często w ogóle dają więcej niż sam produkt. I od zawsze moim pędzlowym, podkładowym ulubieńcem był H pięćdziesiąt z Hakuro. Dobre dwa lata go stosuję i jeszcze nic nie przebiło go tak jak Glam Brush T trzynaście. W ogóle Glam Brush na pięć razy, kiedy mówię, co najmniej dwa razy jakaś litera mi źle wejdzie, więc powiedzcie sobie pięć razy pod rząd Glam Brush i napiszcie mi, ile mieliście w top na pięć, bo będę pewnie powtarzać tą nazwę i zaraz znowu coś mi wyjdzie nie tak. <laughs> Dobra.
Co jest najważniejsze? Słuchajcie, ja H pięćdziesiąt wolę od H pięćdziesiąt S, dlatego że on jest większy i ma dłuższe włosie. Dłuższe włosie zapewnia to, że jest on bardziej delikatny dla skóry, a to jest coś, co jest dla mnie bardzo ważne, dlatego że moja skóra jest bardzo delikatna i uważam, że nawet osoby, które mają skórę, która nie jest mocno reaktywna a, a, przez mechaniczne naciskanie, um, jeśli taką mają, to wcale nie znaczy, że nie powinni jakoś w miarę lightowo jej traktować, bo twarz jest naprawdę delikatna. E, no. Taka oczywista oczywistość, ale dobra, lecimy z tym pędzlem. Jakość włosia i miękkość jest identyczna, jak widzicie długość jest bardzo podobna, tylko że H trzy, T trzynaście wygląda jak spłaszczone H pięćdziesiąt i to jest właśnie tym plusem, to jest tym atutem, dla którego tak bardzo go lubię. Um, jest odrobinę mniejszy, właśnie przez tą spłaszczoność, ale ten kształt wyjątkowy daje nam to, że mogę go używać do całego makijażu twarzy. I kiedy mówię całego, to mam na myśli naprawdę cały makijaż twarzy. Czyli e, jeśli rozprowadzacie bazę pędzlem, a nie palcami, możecie to zrobić. Potem podkład, korektor, pod oczami rewelacja, dzięki temu właśnie, że ma ten swój spłaszczony kształt. Tym dużym nie byłam w stanie tak tutaj dojechać, mimo że podkład rozprowadziłam nim bosko po prostu, ale korektora już nie za bardzo, a T trzynaście idealnie się do tego nadaje. Potem konturuję. Nakładam e, odrobinę bronzera na dłuższy bok, e, przeciągam go w miejscu, gdzie powinno być przyciemnienie i rozcieram całą resztą. Potem nakładam róż z wielkim powodzeniem. Jeśli trzeba rozświetlacz, to rozświetlacz i całość bez problemu można też przypudrować pudrem matującym, po prostu wciskając. Pamiętacie też zresztą pewnie, jak mnie oglądacie tak bardziej, bardziej, że ja zdecydowanie bardziej preferuję wciskanie pudru, dlatego że po pierwsze używamy kosmetyku mniej, a mniej zawsze w tym wypadku znaczy lepiej, mniejsze prawdopodobieństwo kejka na twarzy, jakichś takich nieprzyjemności, mniej zużywacie produktu, więc też to jest oszczędne. Jeśli macie problem z drobnymi nierównościami, to zawsze omiecenie może je delikatnie odsłonić, a wklepanie pudru po prostu nie ruszy tego. No i jeśli macie problem ze świeceniem, to mat zawsze będzie przedłużony, jakby będzie przy danym pudrze używanym z omiataniem, a z wciskaniem jest duża różnica w długości właśnie nieświecenia się skóry. Matowość... No wiadomo, o co chodzi. Dobra, kolejna rzecz to eyelinery. Coś, co mam teraz na oczach i te trzy zdecydowanie skradły moje serce. Ja kiedyś też, um, nawet jak zaczynałam makijaż, to bardzo lubiłam i w ogóle zaczęłam od eyelinera, który był metaliczny, który był srebrny, ale no, te kolory moim zdaniem lepiej do mnie pasują. Wtedy nie za bardzo o tym jeszcze wiedziałam. W każdym razie e, są świetne i zaraz wam powiem jakby na czym polega wyjątkowość takiego metalicznego eyelinera. Ten jest fajny, dlatego że jego pędzelek jest taki bardzo miękki, e, bardzo taki giętki, co ułatwia zrobienie kreski. Ja standardowo używam czarnego, matowego eyelinera, czy z Maybelline, czy z Maca. Wcześniej miałam z Catrice, z Essence, ale one mi się trochę już tam zużyły.
I używałam pędzelka po prostu takiego, który sama sobie dokupiłam, bo on był no najmilszy. A tutaj ten pędzelek dokładnie jest taki, jak lubię. Ja nie lubię gąbeczek, więc jeśli jesteście zwolenniczkami gąbeczek, to te nie będą aż tak dobre dla was, ale jeśli właśnie pędzelek i taka precyzja i miękkość, to totalnie. Eyeliner, który jest metaliczny, daje, nadaje takiej e, świetlistości spojrzeniu. Takie są bardziej ożywione. Ja teraz mam jasny fiolet, który przechodzi w ciemny fiolet. Po prostu trzy czwarte kreski namalowałam tym jasnym, a resztę tym drugim. One same ładnie przeszły w siebie, więc w ogóle żadnego tam kombinowania nie trzeba było. Ale głównie malowałam jedną kreskę jednym kolorem. Coś takiego po prostu pod koniec miesiąca wpadłam na to, że można takie zrobić przejście dwóch kolorów. W ogóle jest ich mnóstwo. Eee, podsyłam wam, dam wam link oczywiście na dole do strony internetowej e, Golden Rose, gdzie macie je, ale koniecznie skoczcie na stoisko i zobaczcie sobie swatche na ręku, dlatego że ta metaliczność jest naprawdę wyjątkowa. One są trwałe, aha, bo to, to jest bardzo ważne jeszcze w eyelinerach wszelkich. Są trwałe, e, nie rozmazują się, ale to nie są kosmetyki wodoodporne. Ja nie miałam nigdy żadnej skazy, w ogóle nic mi się nie rozmazało, wszystko było super. No i schną bardzo szybko, więc to też jest fajne. E, po prostu raz, dwa, trzy namaluje się, jest wyschnięte, piękne i błyszczące. Jedna tylko rzecz, moja rada, nie poprawiajcie kilka razy, jakby nie nakładajcie kilku warstw na siebie produktu, dlatego że to jest ten eyeliner, znaczy ta metaliczność musi, może być osiągnięta tym, że ten produkt e, no właśnie tak fajnie zasycha, przez co się nie rusza, ale jeśli nałożycie za dużo, to wiadomo, będzie taka trochę skorupa. Tylko że mm, jakby nie ma sensu, żeby nakładać więcej, bo po jednym pociągnięciu ten kolor jest normalnie. Jeśli nie lubicie jakichś takich ekstrawagancji, jak na przykład taki fiolet, który mam, to też jest fajny na przykład ten ciemny metaliczny brąz. I to jest super sprawa, zwłaszcza jeśli macie zielone bądź niebieskie oczy, bo właśnie taki kolor wydobędzie, a właśnie jeśli nie lubicie szaleństw, tylko coś bardziej standardowego, to to jest właśnie to. A dla wszystkich innych polecam zdecydowanie fiolet czy srebro i tak dalej. To już w zależności co lubicie, w czym się czujecie fajnie. I t- dobra, już w ogóle, już koniec. <laughs> W ogóle mam dzisiaj totalnie gadane. Więc zagadam wszystkich. Eee, kolejna rzecz to coś do ust. Nie wiem, dlaczego dopiero teraz odkryłam, e, odkryłam, znaczy wiedziałam, że istnieje, a dopiero teraz mam swój pierwszy balsam z E O S. E, ja go kupiłam w Minty Shopie i tam właśnie one są, i bo zobaczyłam jedno piękne zdjęcie tam chyba na fanpage'u czy na Insta i właśnie stwierdziłam, kurde, muszę przecież to mieć, totalnie. E, pięknie wygląda. Przecież można się od tego totalnie uzależnić. No i pachnie takim truskawkowym deserem, co kiedy już nie jest tak ciepło i miło, to sprowadza, daje, tą, daje to poczucie ciepła i takiej letniego komfortu. Um, bardzo fajne. Znam produkty, które zdecydowanie, znaczy zdecydowanie, znam produkty, które lepiej odżywiają, ale jeśli chodzi o, powiedzmy, ocenę od jednego do sześciu, e, to dam mu piątkę z minusem, jeśli chodzi o odżywczość, a to jest u mnie dużo. Naprawdę. Um, no, super sprawa. Jak nie znacie, to, to zachęcam, jeśli macie jakieś możliwości tam kupna coś tam gdzieś, coś jakoś, no, spróbowania najpierw najlepiej. Dobra. Um, kolejna rzecz to jest też do ust. To jest pomadka, którą mam w tej chwili. Ona jest bardzo wyjątkowa, dlatego że ona daje właśnie uczucie takiej, takiego komfortu na ustach. Jeśli dacie jej niewiele, i właśnie to za to ją lubię, że ona jest taka półprzejrzysta. Kolor wygląda bardzo mocno, ale nie trzeba się go bać. Jeśli dacie po prostu cienką warstwę, czujecie, jakbyście miały balsam na ustach i daje odrobinę koloru. Można się na ślepo ją, nią malować i właśnie za to lubię ten produkt, bo ja nie noszę zazwyczaj ze sobą lusterka, zazwyczaj. Ja nigdy nie, nie noszę ze sobą lusterka. Więc jeśli się poprawiam, to gdzieś w łazience, o ile mi się chce <laughs> w ogóle, bo nie jestem taka, żeby tam zaraz, o, muszę być perfekcyjna, nie, totalnie nie mam takiej jazdy. Um, dlatego to jest fajne i nawilża, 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 um, a przy dwóch, e, trzech warstwach, po prostu takim mocniejszym jakby wyrysowaniu, nadal czujecie tą e, balsamiczną miękkość na ustach, e, taką mokrą, delikatnie fajną. Um, no i jest tego koloru trochę więcej. Dobra, i ostatnia rzecz, ostatnia rzecz do domu, to coś, co jest idealne i wróciło do mnie, e, kiedy są te dni, które są teraz zimniejsze, bo to zapach, który nie pasuje totalnie, kiedy jest gorąco. To Cozy Cabin z Kringle Candle. Od, od kiedy w ogóle używam wosków tej firmy, to już nie mam żadnego z Yankee, dlatego że one są zdecydowanie mocniejsze i te, kolor, te kolory, <laughs> te zapachy są bardziej oryginalne. Też ten podział tutaj, a nawet na te, na te, na te cząstki jest no po prostu e, taki bardziej logiczny. Um, przy tamtej tarcie z Yankee trzeba tam samodzielnie kroić nożem, a tutaj to fajnie jest podzielone, jest akurat. Um, I każdą cząstkę zapalam dwa razy. I ten drugi raz też pachnie naprawdę mocno. Nie, niektóre nawet zapachy po, po, po trzy podgrzewacze, tak jakby, bo to o, o tak liczę. Trzy razy nowy podgrzewacz może pójść nawet. E, dobra, to to jest to. E, koniecznie dajcie mi za, e, zapach. Koniecznie dajcie mi znać, jakie zapachy właśnie lubicie na jesień. E, ja w ogóle Kringle kupuję zawsze w mydlarni wrocławskiej na Ku, Kuźniczej. Na Kuźniczej. E, I tam jest tego właśnie najwięcej. Wiem, że często mnie o to pytacie, jak w ogóle wspominam o, o tych jakichś woskach i tak dalej, bo mało jest niestety sklepów takich, które stacjonarnie to mają, a jednak no zdecydowanie, no ja nigdy bym nie kupiła zapachu tak po prostu jakby na oko, um, tylko zawsze, zawsze muszę powąchać, zawsze, bo jestem bardzo restrykcyjna, jeśli o to chodzi. W sensie dużo rzeczy mi ładnie pachnie, ale jak coś mi choć trochę nie... coś jest nie tak, to nie mogę tego znieść i koniec, więc muszę sama wąchać. Także we Wrocławiu, wrocławianki i wrocławian, No. Mhm. Zapraszam właśnie tam. Dokładnie. Jestem tam czasami często, <laughs> bo wącham. <laughs> Dobra, dziękuję, do zobaczenia. A jeszcze jedna rzecz. Byłam nominowana kilka razy do Ice Bucket Challenge w tym miesiącu. Nie wezmę w nim udziału w sposób standardowy, czyli nie będę teraz tutaj się oblewać wodą, tylko zrobię to, jakby po co w ogóle to zostało stworzone. Chodzi o wsparcie i tego wsparcia pieniężnego właśnie udzielę, a nie oblewając się wodą. I właśnie do tego Was zachęcam. Nie do lania się wodą, tylko do pomagania, bo o to w tym chodzi. I to jest <laughs> mój jedyny komentarz na ten temat i moim zdaniem to jest najważniejsze i to o tym powinniśmy mówić, a nie po prostu polewać się wodą i oglądać milion filmików, tylko jak kto się oblał, a olać tą część, która jest w tym wszystkim najważniejsza. Dobra, dziękuję Wam bardzo. Mua, do zobaczenia, buziaki, pa! I pozdrawiam wszystkich uczniów. Pozdrawiam uczniów i pozdrawiam moje kochane widzki, które mają dzieciaczki, które też chodzą do szkoły, bo dla mam to jest też stres. <laughs> Dzięki, do zobaczenia, cześć!